Tematem dzisiejszego Studia Dobrych Praktyk będzie integracja sensoryczna, ale nie będziemy mówić o samej terapii integracji sensorycznej, a raczej o profilaktyce, szczególnie o tym, co może robić nauczyciel wychowania przedszkolnego, jak działać, aby dbać o właściwy rozwój sensoryczny dzieci. Moim ekspertem i gościem jest dziś pedagog i terapeuta integracji sensorycznej Karolina Kiersnowska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Karolino, zacznijmy od absolutnych podstaw, czyli co rozumiemy przez zwrot integracja sensoryczna? Czym ona jest?
Integracja sensoryczna jest procesem neurologicznym, który zachodzi w naszym mózgu, który pozwala na organizację wszystkich bodźców, jakie dostarczamy sobie i jakie otrzymuje nasze ciało i nasz umysł przez cały dzień. I następnie integracja sensoryczna pozwala nam na udzielenie właściwej odpowiedzi, czyli na stworzenie tak zwanej reakcji adaptacyjnej organizmu.
Czyli to jest to, jak reaguje nasze ciało.
Tak, to jest to, na co nasze ciało pozwala nam zareagować.
Twórczyni metody integracji sensorycznej wykazała takie praktyczne znaczenia trzech podstawowych systemów zmysłowych i na tym się ta terapia głównie opiera, prawda? To chyba powinien powiedzieć każdy, kto chociaż nawet w najmniejszym stopniu interesuje się integracją sensoryczną.
Tak, w integracji sensorycznej, w jej rozumieniu najważniejsze są trzy systemy, trzy, trzy układy. Mamy do czynienia z systemem dotykowym, przedsionkowym i proprioceptywnym. Co ważne, te wszystkie systemy ze sobą zawsze współpracują, wzajemnie na siebie wpływają i ich współpraca jest bardzo ważna na każdym etapie kolejnych kroków podejmowanych w czasie terapii. Na przykład system dotykowy jest najlepiej i najpowszechniej nam znanym. Jego receptory znajdują się na naszym całym ciele. Głównie mamy je na opuszkach naszych palców, na skórze warg, na zakończeniu języka, ale tak naprawdę przez cały dzień odbieramy naszym ciałem całkowicie nasze bodźce. Co nam daje układ dotykowy? Przede wszystkim to, że pewnych nawet wyborów możemy dokonywać dlatego, że coś lubimy, a nie dlatego, że coś musimy. O czym mówię? To znaczy chociażby kwestia wyboru stroju. Zazwyczaj staramy się wybierać to, co nam się spodoba, a nie to, co ma odpowiednią fakturę albo na przykład jest wyłącznie miękkie w dotyku i pozbawione metek. Układ dotykowy pozwala nam stwierdzić, gdzie jesteśmy dotykani, kto nas dotyka, a przede wszystkim co i jaką formę i jaką strukturę my dotykamy.
Czyli to też dzięki temu jednych z nas te metki drapią, jedne dzieci na przykład metki drapią, dla kogoś jedna rzecz jest zbyt obcisła, a dla kogoś jest po prostu wygodna.
Tak? Tak, oczywiście. I na tym polegają różnice w tym odbiorze. Czyli każdy z nas otrzymuje te informacje świata zewnętrznego plus z własnego organizmu, ale zupełnie inaczej reagujemy na te informacje. Czyli bardzo często jest coś takiego, że nie ma przekazania właściwej informacji dalej do, do mózgu i do, dalej do receptorów motorycznych po to, żeby była właściwa reakcja. Czyli to, o czym mówimy. Niektórym właśnie przeszkadzają faktury i struktury strojów, które nosimy.
A jak przełożyć na, na takie codzienne funkcjonowanie system czucia głębokiego, czyli ten drugi z trzech systemów? Co on oznacza?
System proprioceptywny pozwala nam na odbieranie bodźców świata zewnętrznego i z naszego ciała za pomocą receptorów, które znajdują się w głębokich częściach naszej skóry, ale także w mięśniach i stawach. Dzięki temu systemowi jesteśmy w stanie stwierdzić, jaka jest pozycja naszego ciała, gdzie się znajdujemy, jesteśmy świadomi, że mamy dwie ręce, dwie nogi i jak możemy je wykorzystać. Praktyczne użycie to jest to, że zazwyczaj staramy się nie upadać, nie potykać i nie przewracać. Czyli jesteśmy w stanie wybadać odległość między przeszkodą, jesteśmy w stanie ją ominąć, a nasze ruchy są ekonomiczne, sprawne i nie są nieskoordynowane, co bywa często cechą u tych dzieci, u tych osób, które mają właśnie problemy z tym układem sensorycznym.
I układ trzeci, czyli przedsionkowy, zwany zmysłem równowagi.
Zmysł równowagi, bardzo ważny, wśród tych trzech układów zdecydowanie system najistotniejszy. Warto podkreślić, iż system ten unifikuje bodźce odbierane przez ten, ale także i pozostałe układy. System ten pozwala nam stwierdzić, jak zmienia się położenie naszego ciała i położenie naszej głowy względem ziemi. To znaczy to, że my automatycznie odczuwamy zmianę pozycji naszego ciała. To, że nasze oczy automatycznie rozpoznają, czy coś się porusza, czy coś akurat stoi w miejscu. Najłatwiejsze zaobserwowanie to jest to, czy niektórzy z nas uwielbiają huśtawki i zjeżdżanie, wszelkiego rodzaju karuzele, natomiast niektórzy w sposób jasny i klarowny i zdecydowany mówią absolutnie, ten typ rozrywki nie jest dla mnie.
E, powiedziałyśmy o tym, że niektórzy o tym mówią, czyli po prostu się między sobą różnimy, ale są też sytuacje, które nazywamy zaburzeniami, prawda? Czyli już ten któryś z systemów nie funkcjonuje tak, jak powinien i tu nie chodzi o różnice pomiędzy nami, pomiędzy dziećmi na przykład. Kiedy mówimy o zaburzeniach? Po czym je rozpoznać?
Żeby zrozumieć istotę zaburzenia, musimy wiedzieć, co to jest ta prawidłowa reakcja, typowa. Czyli ta prawidłowa reakcja, prawidłowe przetworzenie to jest automatyczne odebranie bodźców, następuje jego integracja, zebranie bodźców i następuje odpowiedź naszego organizmu, która jest właściwa dla danej sytuacji, dla, dla danej okoliczności. Z zaburzeniem mamy do czynienia wtedy, kiedy nasze na przykład receptory sensoryczne czy też motoryczne nie przekazują właściwej informacji do centralnego układu nerwowego, tym samym nie ma odpowiedniej, czyli adekwatnej odpowiedzi ze strony naszego układu. Czyli na przykład właściwą reakcją jest to, że po skorzystaniu z karuzeli jest tak zwany lekki oczopląs porotacyjny. Natomiast jeśli pojawiają się wymioty, ból głowy, a oczopląs porotacyjny trwa znacznie dłużej niż przewidują to normy, oznacza to, że mamy do czynienia z pewnym zaburzeniem. Ale jeszcze chcę jeszcze jedną rzecz podkreślić, że w przypadku Wszelkich trudności, zaburzeń musimy zawsze myśleć o tym, na ile te zaburzenie utrudnia nam codzienne funkcjonowanie. Bo prawda jest taka, że każdy z nas jest inny i specyficzny. Ty być może lubisz karuzelę, ja zdecydowanie mniej. Ktoś bardzo lubi się wspinać, a ktoś inny nie lubi dużych przestrzeni i czuje się nieswojo. Musimy pamiętać o tym, że jeśli rozpatrujemy zaburzenie, to zawsze myślimy o tym, w jakim aspekcie, na jakim poziomie i w jakim zakresie utrudnia nam ono codzienne funkcjonowanie.
A przekładając to na um, pracę nauczyciela wychowania przedszkolnego, co powinno go y, zaniepokoić, jakie objawy może zaobserwować w codziennej zabawie pracy z dziećmi?
Tych objawów naprawdę jest sporo i pewnie teraz nie zdołamy wymienić wszystkich i musimy też podkreślić, że nie wszystkie wymienione za chwilę przez nas objawy będą od razu oznaczały zaburzenia, jeśli chodzi o zaburzenia integracji sensorycznej. To, co na pewno i najłatwiej jest e, zauważyć nauczycielom wychowania przedszkolnego, to jest nadwrażliwość, czyli nadwrażliwość dzieci i to jeśli chodzi o różne systemy, czyli mamy nadwrażliwość dotykową, czyli dziecko niechętnie się pozwala dotykać, niechętnie pozwala na dotykanie swojej głowy. Są dzieci, w które w sposób wyraźny manifestują niechęć do obcinania włosów, do obcinania paznokci, czy też czesania włosów. Może być nadwrażliwość słuchowa, czyli nauczyciele od razu widzą, że uczeń w przedszkolach zakrywa uszy, ponieważ wysokość dźwięków jest dla niego zbyt trudna do zaakceptowania. Tak samo może być sytuacja z ostrym światłem, które występuje w sali przedszkolnej. Czyli ta pierwsza nadwrażliwość jest to ta cecha, którą nauczyciele wychowania przedszkolnego najłatwiej i najczęściej obserwują. Musimy także pamiętać o zachowaniach, które są nieadekwatne, czyli mamy nieprawidłowy poziom aktywności dziecka, czyli w grupie zapewne są dzieci, które uwielbiają wspinaczkę, kochają drabinki i mamy wrażenie, że właściwie on, one nie widzą tej granicy, że nie odczuwają w ogóle niepokoju, że mogłyby wejść jeszcze wyżej, tylko konstrukcja drabinki im w tym przeszkadza. A z drugiej strony w każdej grupie na pewno znajdą się dzieci, które będą tego ruchu unikały, będą niechętne do zabaw, zabaw ruchowych, będą niechętnie wchodziły na wszelkiego rodzaju przyrządy i zabawki znajdujące się na placu zabaw.
Ale czy to, że to dziecko chciałoby, mogłoby wyżej, to już jest objaw, który powinien niepokoić? Czy to jest po prostu kwestia spostrzeżenia, spostrzegawczości nauczyciela? Czy powinien te informacje przekazać dalej, do tego dążę? Czy powinien zaalarmować rodziców? Albo kiedy powinien zaalarmować rodziców?
Rodziców należy poinformować wówczas, kiedy zachowanie dziecka w jakiś sposób rodzi pewne niebezpieczeństwo. Czyli nie jest problemem, kiedy po raz pierwszy i drugi powiemy Stasiowi: Stasiu, nie wchodzisz, jest za wysoko, uważaj. I Staś zauważy grożące mu niebezpieczeństwo, oceni wysokość, odległość i podejmie za nawet dziesiątym razem tą decyzję, aby wysoko nie wchodzić i nie wykona żadnego niebezpiecznego działania. Gorzej jest, kiedy to dziecko po prostu nie odczuwa żadnego niebezpieczeństwa, czyli autentycznie wspina się na, to, na parapety, może wykonać ruchy i działania zagrażające jemu, jak i innym dzieciom.
A jeśli chodzi o y, tę nadwrażliwość na dźwięki, o której mówiłaś, kiedy powinna nas zaniepokoić? Czy to jest normalne, że kiedy dzieci bawią się w grupie, jednemu z nich to przeszkadza, bo jest za głośno? E, czy już ten pierwszy sygnał powinniśmy przekazać rodzicom?
Absolutnie nie pierwszy sygnał, dlatego że pamiętajmy, że to też polega wszystko na obserwacji, a taka jest prawda, że dziecko zaczynając przygodę przedszkolną zaczyna przyzwyczajać się do tego wszystkiego. W związku z tym on się też zacznie osłuchiwać i przyzwyczajać. Więc jeżeli, jeżeli następuje tak zwana habituacja, czyli przyzwyczajenie do, do na początku negatywnie odbieranych bodźców, nie powinno nas to w ogóle martwić, bo będzie to naturalny proces dojrzewania układu. Natomiast jeśli sytuacja się nasila i są sytuacje, które sprawiają, że autentycznie zauważamy, że obiektywnie dla pozostałych dzieci nie jest to nadmierny hałas, a dana osoba wyraźnie zgłasza niemożność zniesienia tego hałasu, można zwrócić uwagę rodzicom. Ale pamiętajmy, nie rozpatrujemy wszystkiego pod kątem jednego objawów. To musi być pełen wachlarz, który sprawi, że będziemy mogli przekazać dalej tę informację rodzicom.
Eksperci mówią, że integracja sensoryczna jest bardzo ważna w tym wieku, w, na etapie życia, kiedy dziecko jest w wieku przedszkolnym, między trzecim a szóstym rokiem życia. Dlaczego wtedy to jest takie ważne?
Dlatego, że wtedy w sposób idealny powinien ukształtować się nasz system nerwowy. I tak naprawdę ten, ten system e, integracji sensorycznej zaczyna się u nas kształtować od momentu życia płodowego, e, kiedy mama spaceruje, chodzi, rusza się i dziecko odczuwa te wszystkie ruchy. Kończy się w okolicach dziewiątego i dziesiątego roku życia. I musimy pamiętać, że już później mamy do czynienia tylko i wyłącznie z doskonaleniem. Dlaczego integracja w tym momencie jest także ważna? Dlatego, że w tym momencie u dziecka generalnie zachodzi bardzo dużo zmian. A to uczy się umiejętności trzymania właściwego narzędzia kreślarskiego, a to zaczyna funkcjonować w grupie, a to rozszerza swoją dietę, a to poznaje inne dzieci. Zaczyna funkcjonować społecznie i emocjonalnie. Dlatego też integracja sensoryczna pozwala na ten stabilny rozwój i umożliwia przeciwdziałanie być może pojawiającym się w przyszłości trudnościom.
Chociaż z tego, co mówisz, wynika, że jeżeli nie zauważymy czegoś w wieku przedszkolnym, to jest jeszcze kilka lat, żeby zareagować.
Tak.
Około trzech lat po ukończeniu przedszkola, do tego dziewiątego roku życia.
Tak. Tak, to jest ta taka granica.
Powiedzieliśmy już, co powinno nauczycieli zaniepokoić, ale powiedzmy przede wszystkim, co nauczyciel może zrobić, aby dbać profilaktycznie, aby rozwijać prawidłowo dzieci pod kątem sensorycznym. Co może robić nauczyciel wychowania kon- przedszkolnego konkretnie?
Konkretnie to każdy nauczyciel wychowania przedszkolnego robi bardzo dużo od momentu, kiedy wchodzi do swojej grupy. Musimy pamiętać, że integracja sensoryczna to nie jest nowy wymysł. To wszystko się działo pięćdziesiąt i sześćdziesiąt lat temu w naszych klasach i dzieje się do dziś. Integracja sensoryczna rozpoczyna się od momentu, kiedy pani wchodzi do swojej grupy. Integracja sensoryczna to konstrukcja sali, w której dzieci są. Czy nie jest przeładowana? Czy nie ma zbyt drażliwych kolorów? A może z drugiej strony jest zbyt mało tych, tych bodźców. Kolejna rzecz, bardzo ważne w przypadku wychowania przedszkolnego jest chociażby ilustrowany ramowy program całego dnia. Dzieci dzięki temu zyskują pewność, co się będą co się będzie działo, wiedzą, jaka będzie następna, wiedzą, jaki będzie ich kolejny krok, nie są zaskakiwane. To jest to wszystko, co do tej pory nauczyciele wychowania przedszkolnego robią i mówią, czyli na przykład uprzedzają o zmianach. Dzięki temu dzieci mają okazję przyzwyczaić się i zaakceptować nowe okoliczności. Bardzo ważną rzeczą jest to, aby nauczyciele wychowania przedszkolnego pamiętali o tym, że nie wszystkie dzieci reagują od razu. To znaczy, że kierowane do nich polecenia nie od razu oznaczają reakcję po stronie dziecka. Czasem zwyczajnie i po prostu trzeba chwilkę dłużej poczekać, dając szansę dziecku, aby właściwie zareagował. Co można zrobić? Na przykład pamiętając, że kiedy mamy dzieci nadwrażliwe dotykowo, abyśmy ich no nie muskali, że wystarczy mocniejszy docisk, mocniejszy docisk, dotyk, co sprawia, że dziecko zupełnie inaczej odbierze ten kontakt fizyczny.
Czyli dla niego to nie będzie drażniące, a raczej kojące.
Tak. Bardzo ważne i to jest na pewno coś, co większość nauczycieli wychowania przedszkolnego robi, to jest wprowadzenie ruchu w ramy codziennego dnia. Ruch w formie przerwy między zajęciami jest fantastyczną formą przede wszystkim rozładowania emocji dziecięcych, sprawienia, że dzieci później, po takiej rozgrzewce ruchowej, dużo łatwiej wejdą na poziom edukacyjny. Ich stan skupienia będzie dłuższy, a co za tym pójdzie, nie będą prowadzi-, nie będą przerywały prowadzonych zajęć dydaktycznych. Więc wszelkiego rodzaju zajęcia ruchowe, to co nauczyciele robią, pajacyki, podskoki, na jednej, obunóż, pełzanie, ciąganie, to wszystko, co sprawia, że nasz system nerwowy zostanie doładowany, a w związku z tym my będziemy później prawidłowo funkcjonować.
Mówisz o tym, że takie przerwy powinny być co jakiś czas w przedszkolu, kilka razy dziennie?
Super, super jak jest, dlatego że na pewno w każdej grupie są dzieci, które będą potrzebowały bardzo mocno tego ruchu, a z pogodą bywa różnie w okresie jesienno-zimowym. W związku z tym te przerwy ruchowe między zajęciami są fenomenalnym rozwiązaniem właśnie dla tych dzieci. Kolejne inne rozwiązanie dla dzieci z zupełnie innymi potrzebami to jest tak zwany kącik wyciszenia. Pomysł, który istnieje i stosowany jest w, w całym naszym kraju bardzo często. Czyli miejsce, gdzie dziecko, które jest nadwrażliwe na pewnego rodzaju bodźce, może po prostu się schować, gdzie ma poduszki, gdzie się może odgrodzić, gdzie jest być może ciszej i ciemniej, co sprawi, że on jest w stanie uregulować swój system nerwowy. Jeśli dziecko nauczy się regulacji swojego systemu nerwowego, będzie lepiej funkcjonowało samo ze sobą, ale przede wszystkim my odczujemy jako grupa przedszkolna tego namacalne efekty.
Chciałam jeszcze wrócić do ruchu, bo to ciekawe, co mówiłaś, że ten ruch jest tak ważny. Integracja, w ogóle sensoryka kojarzy nam się raczej z dotykaniem, z różnymi fakturami i po, takimi zajęciami, kiedy dajemy dzieciom przestrzeń do, do różnych właśnie faktur na przykład.
Tak.
A ty mówisz, że ten ruch jest szalenie ważny i to taki ruch naprawdę podstawowy, jak proste ćwiczenia. Dlaczego to jest takie ważne?
Ruch w wieku przedszkolnym jest dlatego ważny, że dziecko, kończąc przedszkole i rozpoczynając pierwszy etap edukacji, powinno być pewne i stabilne motoryczne i pod względem emocjonalnym. Bez ruchu nie osiągniemy tego. Każde dziecko ma w sobie naturalny pęd, pęd do ruchu. Tylko nie zawsze ten ruch, który dziecko samo sobie dostarcza, jest w stanie wyrównać jego system nerwowy i doładować o te bodźce, które potrzebuje. Dlatego ruch w trakcie prowadzonych zajęć dydaktycznych w przedszkolu umożliwia dzieciom doładowanie tego systemu nerwowego, ale przede wszystkim uczy skupienia, świadomości swojego ciała, odnalezienia swojego ciała. Wiem, gdzie mam rękę, wiem, gdzie mam nogę, potrafię stanąć na tej jednej drodze, trafić woreczkiem, różnicuję wielkość i kształt woreczków, z którymi mam się posługiwać. Więc te wszystkie proste, najprostsze ćwiczenia, które my bardzo dobrze znamy od dziesiątych lat, idealnie pomagają dzieciom, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o aspekt integracji sensorycznej.
Organizacja przestrzeni, bo powiedziałaś o niej dość krótko, że ta sala powinna być wyważona, ale co to znaczy? Czego unikać? Jakich kolorów? Czy są jakieś konkretne, których powinniśmy unikać?
Na pewno wszystkie żywe kolory będą miały za zadanie pobudzenie dzieci. To jest taka natu- naturalna nasza reakcja, czyli nieduża liczba kolorów, bardziej stonowane w podobnej gamie kolorystycznej, będą w stanie sprawić, że dzieci nie będą od samego początku pobudzone, ponieważ w ciągu tego rytmu przedszkolnego nie chodzi nam o to, żeby to dziecko nieustannie pobudzać, tylko właśnie, żeby te dzieci pobudzone miały szansę uregulować i nieco się uspokoić. W związku z tym ta organizacja naszej e, przestrzeni przedszkolnej jest bardzo ważna. Czy mamy miejsce na pochowanie tych rzeczy? Czy te rzeczy, rzeczy nadmiernie nie wystają? Jaka jest ilość tych zabawek? Czy jest szansa pochowania tych zabawek? Pamiętajmy o tym, że proces sprzątania w klasie to jest także proces doświadczania naszego układu nerwowego. Dzieci, które mają tą potrzebę z głębokiego docisku, które potrzebują ruch, świetnie nadają się do tego typu prac, czyli możemy poprosić, żeby pomagały nam sprzątać, odnosiły zabawki, ciągały worki z klockami. To wszystko będzie jedynie i wyłącznie z korzyścią dla najmłodszych.
E, powiedz proszę, jakie są przyczyny zaburzeń integracji sensorycznej? Dlaczego tak się dzieje, że, że te zaburzenia występują?
Jeśli chodzi o przyczyny zaburzeń integracji sensorycznych, jest ich kilka. Musimy jednak pamiętać, że nie każda z tych przyczyn zapewne wywoła zaburzenia. Ona po prostu czasami może zwiększyć ryzyko pojawienia się zaburzeń. Jak to jest z zaburzeniami, jeśli chodzi o układ nerwowy i neurologiczny? Dlatego najważniejszy tutaj jest ten etap ciąży. Bardzo ważne jest to, czy ciąża była prawidłowa, czy nie były przyjmowane leki, czy nie była to ciąża leżąca, czyli dziecko nie mogło doświadczać ruchu już w łonie mamy. Następny aspekt to jest przedłużająca się nawet żółtaczka fizjologiczna. Kolejną kwestią, o której warto wspomnieć, jest niedojrzałość pierwotnych systemów. Mam na myśli tutaj ten system dotykowy, który jako pierwszy pojawia się u nas, a później systemu przedsionkowego.
Inną ważną rzeczą to jest, są wszelkiego rodzaju choroby, na które małe dzieci cierpią, to znaczy przedłużające się i wielokrotne infekcje, zapalenia uszu, szczególnie jeśli mamy do czynienia z wysiękiem, alergie. To wszystko może sprawić, że ten proces przetwarzania wszystkich bodźców z zewnątrz może być niekiedy zakłócony i może to wpływać na kolejne etapy rozwoju.
Jeżeli dojdzie do tej sytuacji, kiedy pomoc specjalisty jest potrzebna, na czym polega terapia integracji sensorycznej? Bo te terapie wiem, że też w przedszkolach występują, coraz częściej są organizowane, prawda?
Tak, tak, tak. Przedszkola, jednostki, placówki przedszkolne są bardzo świadome procesów rozwojowych najmłodszych dzieci, świadome są także potrzeb dzieci i wychodząc naprzeciw potrzebom rodzicom, bardzo często zajęcia integracji sensorycznej organizowane są w placówkach przedszkolnych. Jak wygląda ta terapia? Terapia ma na, przede wszystkim na celu stymulowanie bazowych systemów, które były wspomniane wcześniej. W związku z tym pierwsze wizyty u terapeuty jest to dokonanie stosownej diagnozy, wywiad z rodzicem, swobodna obserwacja dziecka poprzez zabawy, przeprowadzenie szeregu obserwacji oraz badań. Wówczas terapeuta integracji sensorycznej zyskuje wiedzę i świadomość, który z systemów nie działa właściwie. Sama terapia polega na przygotowaniu zestawu ćwiczeń terapeutycznych w specjalnie przygotowanej i zaaranżowanej sali terapeutycznej. Musimy pamiętać, że zorganizowanie sali do integracji sensorycznej jest celowe i planowe. Występują tam tylko i te wyłącznie urządzenia, przyrządy, które mają na celu pomóc naszym dzieciom właśnie w, rozwo- w rozwoju poszczególnych systemów i ich usprawnianiu. Bardzo ważną kwestią w trakcie terapii jest to, że każdy z wykonywanych ćwiczeń ma jakiś cel i jakąś rolę. Nie są to przypadkowo dobrane do siebie ćwiczenia. Są to ćwiczenia, które mają za zadanie wzmocnić ten system, który tego wzmocnienia wymaga. Są to ćwiczenia aktywności lubiane, przeplatane z czynnościami mniej lubianymi przez dzieci, po to, aby wytworzyć tą wewnętrzną motywację i zachęcić dziecko, dziecko do ćwiczeń. Z czasem oczywiście kolejne ćwiczenia są nieco trudniejsze, tak aby dziecko zachęcić, że jest w stanie dokonać progresu, progresu i widzi zmiany i efekty płynące z udziału w terapii.
A czy są jakieś ćwiczenia i aktywności, które na co dzień występują właśnie podczas terapii integracji sensorycznej, a polecałabyś choćby w ograniczonym stopniu przenieść je do sali przedszkolnej, czyli do takiej codziennej pracy z dziećmi?
Do głowy przychodzą mi dwie formy. Pierwsza proponowana przeze mnie jest to ścieżka sensoryczna. Teraz mamy okres pięknej jesieni. Proponowałabym na przykład, i tak dzieci w przedszkolach zbierają różnego rodzaju kasztany i żołędzie, wysypać je w dużym pudełku od butów na przykład, czy też misce i zaproponować dzieciom zdjęcie skarpetek i sprawdzenie, które z dzieci spróbuje po prostu pochodzić po tych kasztanach, które będzie miało odwagę nasycić się dotykowo w ten sensoryczny sposób. Inną kwestią jest też u maluszków bywają trudności z przekroczeniem linii środka ciała, czyli umiejętność, aby lewa ręka była po prawej stronie pracowała, a prawa rączka po lewej stronie.
Fajną i prostą zabawą, która ma szansę sprawdzić się w przedszkolu, jest zastosowanie dwóch pachołków. Zazwyczaj w przedszkolach są różnego rodzaju kółka typu ringo, gumowe kółeczka i nauczenie, pokazanie dzieciom, aby jednocześnie próbowały nałożyć kółka z prawej dłoni na lewy pachołek, a z lewej dłoni na prawy pachołek. Sprawdzimy wtedy, czy dzieci są w stanie zrobić to jednocześnie, czy dzieci nie próbują boczkiem przekręcić ciała, czy istnieje po prostu ten problem, który jest związany z przekraczaniem centralnej linii ciała.
W zasadzie bardzo proste ćwiczenia, wymaga tylko takiej świadomości i chęci nauczyciela.
Tak, zgadza się.
I chyba to będzie dobra puenta tego warsztatu, czyli wykorzystujmy te możliwości naszego środowiska i bądźmy świadomymi nauczycielami, aby rozwijać także sensorycznie właściwie nasze dzieci. Karolina Kiersnowska była gościem Studia Dobrych Praktyk. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A Państwa zapraszamy na naszą platformę edukacja podręcznikarnia kropka p l po certyfikat uczestnictwa i do zobaczenia w kolejnym warsztacie.